Cześć moi drodzy, dzień dobry, witam was. Tak sobie pomyślałem, że wyjdę z domku i zrobię wam taki malutki tour po działce. Zobaczymy, czy to się uda. Tutaj Adelcia, jak widzieliście. <laughs> No, sobie odpoczywa. A my przejdźmy się i zobaczmy sobie tutaj różne fajne rzeczy. Myślę, że taki filmik może być dosyć taki fajnie relaksujący. Mamy taką ławeczkę. Tak fajnie ozdobioną. Właśnie przestał padać deszcz, tak więc postanowiliśmy wyjść, jak widać. Podejrzewam, że tutaj <laughs> Adelcia będzie za mną chodzić. Mamy takie kwiatuszki. To są chyba surfinie. Ehm, idziemy dalej. To jest takie poidełko dla ptaszków. Poidełko dla ptaszków, ale to jest taka fontanna. Ona jest zasilana tutaj solarem, jak widzicie, więc jak świeci słoneczko, to, to jest fajne, bo możecie taką fontannę sobie postawić, gdzie popadnie i będzie leciała woda. Fajne. Dobra, mamy tutaj <clears throat> mamy tutaj takie, takie coś. Eee, kurde, wyleciało mi z głowy nawet jak to nazwać, ale wsadziliśmy tutaj różyczki. No i one sobie tak wyglądają. Jeszcze tutaj widać, że niektóre się będą pojawiały. Różnokolorowe. Mamy też takie żółte. Te najbardziej pachną, bardzo fajnie, bardzo fajnie pachną. Mamy tu taki wiatraczek. Fajne jest to, że ten wiatraczek się obraca. No i też yy, w ogóle kręci. Jak jest taki wiaterek, ja wam pokażę, to on się kręci. A więc to nie jest taka jakaś ściema, tylko to po prostu działa. Róże, róże. Słuchajcie, widać, że tutaj coś się wykluwa, że coś z tego będzie. Eee, no. Mamy tu takiego fejkiego, e, fejkowego labradora. E, moja mama zawiesiła mu tutaj, e, jak pamiętacie, smycz od mojego no, poprzedniego pieska Wenusika. Teraz Adelcia tutaj chodzi po ogródku. A, mamy taką stu-, studzienkę, która przykrywa szambo po prostu.
Dwa labradory, słuchajcie, teraz macie na jednym obrazku. Tutaj mamy kwiatuszki, jak one się nazywają? Kurde, no też mi wyleciało z głowy. W każdym razie bocian tu stoi. Fejkowy też. Ze żmiją, jak widzicie. Bo on lubi takie przysmaki, żaby i żmije. No i właściwie co? Mogę wam pokazać, tutaj wyrosło takie coś długiego. Takie to jest długie. O. No i zostawiamy to, bo, bo to nawet tak fajnie wygląda. Tutaj mamy jeżyka. On jest zawsze uśmiechnięty. W dobrym humorze. Mamy grzybek. Mamy żółwika. I mamy tutaj takie urozmaicenia. No i co? I tak to wygląda. Zobaczymy, co teraz Adelcia robi. Się interesuje tutaj różnymi rzeczami. Ona ogólnie sobie spaceruje po ogródku i robi co chce, bo już no, ma dwa i pół roku, słuchajcie. Jest bardzo spokojny piesek. On, on sobie, on się tu wychował, on się tutaj bardzo dobrze zna, wszystko wie, wie co jest jego, wie co nie jest jego, wie czym się może bawić, czym się nie wolno bawić, więc my na niego nie zwracamy uwagi, co on sobie tutaj robi, bo on sobie tutaj fajnie po prostu mieszka z nami. No widzisz, no dobrze, no dobrze, no. No. No idź. No idź, idź, idź. No. Moi drodzy, no to tak, króciutki tour po, po ogródeczku, po deszczu, wieczorową porą. Bo już jest około dwudziestej teraz. Za mną są e, garaże dwa, tam stoi auto od taty, a tam stoi, w tym malutkim garażyku stoi kład. I, i tyle byśmy tutaj mieli. Panuje tutaj spokój, cisza. Jak zauważyliście, tym bardziej w takie dni, kiedy ta pogoda jakoś szczególnie nie dopisuje, ale najfajniejsze jest to, że nawet po deszczu czy po burzy po prostu można od razu wyjść No co w bloku by tak nie było możliwe. trzydzieści lat mieszkania w bloku, no to wiem, jak to jest. No to się w takie dni raczej nie wychodzi, chyba że się ma psa i faktycznie trzeba, trzeba wyjść. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam fajnego wieczoru. Mam tutaj słaby internet, więc nie wiem, kiedy mi się to wyśle. Być może jeszcze dziś, więc pozdrawiam Was tego wieczoru. Napiszcie, co u Was. No i do zobaczenia. Do zobaczenia prawdopodobnie znowu z nadmorza, bo wybieram się znowu nad morze niebawem. Więc spodziewajcie się znowu takich około morzowych vlogów i filmów. Pewnie coś tam zostanie wymyślone i zostanie Wam podane. Mam nadzieję, że to przyjmiecie z radością. Dobra, pokażę Wam jeszcze Adelcię, bo ona stoi. O. No i cóż, i tak się ładnie pożegnamy z Adelcią, żywą, naturalną i fejkowym krasnalem tutaj. Z podniesionym palcem, słuchajcie. To co? To może na Adelcie się skierujemy. No. To pa, pa.